Kajakiem do lata. W szkole lato praktycznie zagościło już na dobre. I nie chodzi wcale o to, że chłopcy przychodzili na lekcje w krótkich spodniach, a dziewczyny przebierały paluszkami w wiatrówkach. Po prostu atmosfera zrobiła się znacznie luźniejsza. Wszak był to już początek czerwca i jeśli ktoś miał się czegoś w mijającym roku nauczyć, dawno się tego nauczył. A jeśli takiemu komuś podwinęła się noga w wyścigu po wiedzę, to śpiew ptaków za oknami, okrzyki grających w piłkę i gorące powietrze nie dawały już nadziei na nadrobienie strat. Nauczyciele też chyba zdawali sobie z tego sprawę, bo co i rusz wymyślali wycieczkę, zajęcia z filmami i inne atrakcje, byleby nie siedzieć w klasie. Najfajniej jednak mieli uczniowie klasy czwartej B. Ich wychowawczyni jeszcze zimą zapowiedziała, że gdy nadejdzie 5 czerwca, czyli Światowy Dzień Ochrony Środowiska, ona zorganizuje spływ kajakowy dla swoich podopiecznych. Nie ma się więc czemu dziwić, że uczniowie już od Bożego Narodzenia nie marzyli o niczym innym, jak tylko o nadejściu 5 czerwca. Wprawdzie z rzeką Pilicą zaprzyjaźniony był niemal każdy z nich, bo szkoła, do której chodzili, mieściła się w miasteczku o nazwie Przedborz. Pilica płynęła więc prawie pod ich oknami, by za jakieś 40 kilometrów powitać jezioro w Sulejowie. Jednak żaden z uczniów wspomnianej czwartej B nie brał jak dotąd udziału w takim spływie. No może oprócz przemądrzałego Karolka, który był znanym w całej szkole chwalipiętą i mądralą. Spływ, na który dzieciaki tak bardzo czekały, miał się zatem rozpocząć w Przedborzu i zakończyć w Sulejowie. Jednak owo zakończenie też nie miało być takie sobie zwyczajne. Na mecie czekało bowiem ognisko nad brzegiem jeziora i nocleg w jednym z ośrodków turystycznych. Cała ta eskapada miała oczywiście szkolne uzasadnienie, bo podczas jej trwania uczniowie mieli zdobywać wiedzę z zakresu ekologii, a dokładniej mówiąc energii odnawialnej. Zapewne z takim też nastawieniem uczniowie rozpoczęli swoją przygodę owego 5 czerwca. Z uśmiechniętymi buziami stawili się wszyscy nad brzegiem Pilicy. Na miejscu krzątali się już panowie, którzy na specjalnych przyczepach przywieźli kolorowe kajaki i wiosła. Wychowawczyni zaś, chcąc za wszelką cenę pogodzić przymus edukacji z uczniowskim pragnieniem przygody, próbowała niemal wycisnąć z podopiecznych odpowiedź na pytanie, co to jest energia. I o ile tutaj znalazło się jeszcze kilka głosów próbujących zaspokoić ciekawość pani, o tyle na pytanie, co znaczy określenie energia odnawialna, odpowiedział jedynie przemądrzały Karolek, nadymając się swoim zwyczajem. Ja wiem to już od dawna. Z tą energią jest trochę jak ze mną. Jeśli przez cały dzień biegam za piłką, to wieczorem nie mam już siły, żeby odrabiać lekcje.
Ale jak się prześpię, to co innego. Energia się odnawia i mam jej wtedy tyle, że w żadnym razie nie mogę się zabrać za tę lekcję, bo ciągnie mnie na boisko. Zgromadzeni parsknęli śmiechem, ale nauczycielka powiedziała, że w zasadzie wyjaśnienie Karolka jest słuszne. Energia odnawialna to energia uzyskiwana z takich mechanizmów, które można odtworzyć, albo z takich, które się nigdy nie wyczerpują. Dawniej do ogrzewania naszej szkoły wykorzystywano piec opalany węglem. Gdyby jednak górnicy wykopali w końcu cały węgiel z podziemi, wówczas lekcje w zimie stałyby się nie do zniesienia. Dlatego nie tak dawno zamontowano u nas piec, w którym za opał nie służy już węgiel, ale zrębki, czyli takie drewniane wiórki z gałęzi i niepotrzebnych nikomu drewnianych kawałków. Taki opał ludzie mogą wytwarzać sami. Oczywiście dopóki drzewa będą miały gałęzie. Szkoda, wypalił jak zwykle niepytany Karolek. Może gdyby brakło tego węgla, odwołaliby nam lekcję, a tak? Śmiech znów rozległ się wokoło. Pani jednak nie straciła nastroju i kontynuowała. Przykro mi, Karolku, ale podobna sytuacja ma miejsce z ogrzewaniem ciepłej wody. Dawniej wykorzystywano do tego celu gaz, który płynął rurami do odpowiedniego palnika. Tu rozpalała go elektryczna iskra, a powstały płomyk podgrzewał wielki baniak z wodą. Jednak gaz wydobywany z ziemi także się kiedyś skończy, stąd w naszej szkole zamontowano specjalne urządzenia nazywane kolektorami słonecznymi. Te szklane rury na dachu wcale nie są więc po to, by ściągać kosmitów, jak sądzili niektórzy, ale po to, by słońce ogrzewało przepływającą przez nie wodę. Dzięki temu nie musimy już używać gazu. Moje kolektory też są już mocno nagrzane, powiedział Karolek, ocierając kropelki potu z nadętej buzi i dodał: czy możemy już popłynąć? Kajaki płynęły jeden za drugim. Lustro Pilicy połyskiwało od słońca, pokazując swoim gościom grzbiety dorodnych ryb. Widok był wspaniały. Po lewej stronie las, a po prawej malownicze łąki. W pierwszym kajaku płynął przewodnik, za nim dzieciaki, a na końcu wychowawczyni. Karol początkowo plasował się gdzieś w końcu peletonu, ale choć to nie były wyścigi, za wszelką cenę chciał dogonić przewodnika. Jako człowiek, który raz już tędy płynął z rodzicami, czuł, że jego doświadczenie okaże się istotne dla losów wyprawy. Wykorzystując kolejne, coraz częściej pokazujące się zakola rzeki, wyprzedzał kajak po kajaku, aż wreszcie, gdy od przewodnika dzieliła go już tylko łódeczka Krysi, wykrzyknął „Jeee!”. Okrzyk na pewno miał się zakończyć inaczej, ale zakończył się tak: Ny! Bo wiosło Karolka utknęło nieszczęśliwie między korzeniami przybrzeżnych drzew.
Nagle wszyscy usłyszeli plusk, a oczom tych, co byli bliżej, kajak kolegi pokazał swój spód. Na szczęście w miejscu, w którym wywrócił się Karol, do Pilicy wpadała rzeczka Ojrzanka. Piaszczyste fragmenty dna tworzyły tu kilka płycizn. Chłopak niewiele myśląc namacał nogami jedną z nich i stojąc w wodzie po kolana płakał ze wstydu. Dobrze, że był upał. Przymusowy postój nie trwał długo, a ubrania mądrali zaraz zrobiły się suche. Roześmiani kajakarze popłynęli dalej, mijając po drodze wioski i miasteczka. Tylko Karol trochę marudził. Płynął teraz na samym końcu, jakby chciał pokazać, że gniewa się na pozostałych uczestników wycieczki. Tak oto cały peleton dotarł wieczorem do Sulejowa, by tuż obok wielkiego kościoła przybić do prawego brzegu Pilicy. Ognisko płonęło w najlepsze. Niestety jakoś mało było chętnych do pieczenia nad nim kiełbasy. Młodzi kajakarze, zamiast korzystać z uroków sulejowskiej plaży, leżeli pokotem w pokojach ośrodka wczasowego. Nikt nie biegał i nikt nie krzyczał, więc zmartwiona wychowawczyni postanowiła odwiedzić podopiecznych i sprawdzić, co się dzieje. Nie damy rady! Po tym machaniu wiosłami jesteśmy wyczerpani jak stare baterie, narzekały dzieciaki. Pani jednak nie ustępowała i wkrótce wokół ogniska pojawili się pierwsi odważni. Wieczór był gorący. W oddali rechotały żaby, a strzelające iskrami płomienie zachęcały do smażenia kiełbasek. Spokojnej atmosfery nie burzył żaden silnik motorówki, żaden odgłos skutera wodnego. Jest to w końcu element Sulejowskiego Parku Krajobrazowego. Gdzie wasza energia? Zapytała roześmiana wychowawczyni, ale za odpowiedź posłużyć jej musiały pojękiwania podopiecznych. Tylko Karolek, któremu najwyraźniej wrócił poranny animusz, odpowiedział, że przyszedł tu jako pierwszy, najadł się kiełbasek i teraz jego energia się już odnowiła. Jako doświadczony kajakarz, przecież był na spływie już drugi raz, radzi zrobić pozostałym zgromadzonym to samo. Z minuty na minutę dzieciaki odzyskiwały siły i już wkrótce ktoś zanucił pierwszą piosenkę, ktoś zabrzęczał na gitarze, a wokół zrobiło się letnio, cudownie, wakacyjnie. Wszak kończył się właśnie 5 czerwca.
Bez względu na to, o jakiej porze roku trafiła do Was ta opowieść, jeśli nie macie jeszcze pomysłu na to, jak spędzić najbliższe wakacje, potraktujcie ją jako poważną propozycję. Wybierzcie się w Łódzkie. Nieodkryte piękno Pilicy z jej nadbrzeżnymi lasami, pachnącymi łąkami, a także zakręconym jak wąż boa korytem stanowi prawdziwą gratkę dla miłośników kajakowego spływania. Jest tu wiele firm, które nie tylko chętnie wypożyczą wam sprzęt, doradzą i pomogą wrócić po zakończonej wyprawie, ale i zapewnią opiekę profesjonalnych przewodników. Jest tu również świetna baza noclegowa, szczególnie rozwinięta w pobliżu Jeziora Sulejowskiego, w którym woda jest tak czysta, że niemal od razu nadaje się do picia. Piękne plaże, zielone lasy i towarzystwo zwierzyny z pewnością uspokoją każdego dużego nerwusa, a dla tych mniejszych będą stanowiły nie lada atrakcję. Mieszkają tu mili i otwarci ludzie, którzy z pewnością przyjmą was jak swoich. Ich przywiązanie do przyrody i dbałość o utrzymanie jej w jak najlepszej kondycji są naprawdę godne podziwu. Szukajcie zatem w internecie informacji o szlaku kajakowym na Pilicy oraz o samym Jeziorze Sulejowskim, zaczynając choćby od strony internetowej lokalnej grupy działania Dolina Pilicy www.dolinapilicy.pl. Rezerwujcie czas, miejsce i do dzieła! Zapraszamy! Słuchowisko współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach osi 4 LEADER Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Instytucja zarządzająca Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013, Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi.